My zajmiemy się inną rzeczą. Mianowicie moim prezentem świątecznym, który przyszedł w tej wielkiej paczce, które nie mam pojęcia, gdzie dałem e, nóż do otwierania paczek, ale to trudno się mówi. I mamy
Okej.
towar.
Ojej.
Cóż to jest?
Mm.
To chyba jest prezent. Tam, to jest prezent. To pachnie nie jak lawenda, jak rumianek chyba to. Ładnie pachnie. I to jest to, co chciałem mieć, czyli poduszka nowa. O, patrzcie, nawet ma ten. Ta poduszka od razu ma, z tego co ja rozumiem, chyba już opakowanie. I fajne w niej, czekajcie, bo tu nie widać nic. Fajne w niej jest to, że właśnie jak ją wcisnę, to nie wraca do swojej poprzedniej formy, nie?